Wyobraź sobie spokojny, sielski most w szkockiej wiosce, nad którym psy nagle i bez wyraźnego powodu rzucają się w przepaść. Setki razy w ciągu dziesięcioleci brzmi jak scena z horroru, prawda? Ale to nie fikcja, to rzeczywistość. Most Overtoun na obrzeżach Dumbarton w Szkocji od lat przyciąga uwagę badaczy, właścicieli psów i ekspertów od nadprzyrodzonego. Dlaczego psy skaczą? Co kryje się za tą przerażającą zagadką, która od dziesięcioleci nie daje spokoju naukowcom i miłośnikom zwierząt? Dziś zagłębimy się w najbardziej mroczną tajemnicę Szkocji, która wciąż pozostaje nierozwiązana. Most Overtoun wygląda niewinnie. Elegancki, kamienny, zbudowany w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt piątym do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewiątym, przecina malowniczą dolinę. Wydaje się być miejscem idealnym na spacer z psem. Ale lokalna legenda mówi coś zupełnie innego. Od lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku właściciele psów donoszą o niewytłumaczalnym zjawisku. Psy, które spokojnie spacerują po moście, nagle wpadają w dziki trans i skaczą w dół. Niektóre giną, inne wychodzą ranne, a wielu naukowców i weterynarzy nie potrafi wytłumaczyć, dlaczego to się dzieje. To miejsce zyskało miano mostu samobójców dla psów. Przez lata powstało wiele teorii. Jedna z nich mówi o zapachu wydzielanym przez norki gryzoni pod mostem. Podczas spaceru psy podobno wyczuwają te wonie i wpadają w szał łowcy. Brzmi sensownie, prawda? Ale problem w tym, że nie każdy pies reaguje tak samo. Niektóre zwierzęta przechodzą spokojnie, a inne skaczą. Dlaczego? Czy rzeczywiście chodzi tylko o zapach? Czy może jest coś, czego ludzkie zmysły nie potrafią wyczuć? Inna teoria, bardziej mroczna, sugeruje wpływ energetyczny miejsca. Legenda mówi, że most został zbudowany na pradawnym miejscowym cmentarzysku lub że teren ten skrywa starożytne duchy. Niektórzy twierdzą, że psy wyczuwają coś, czego człowiek nigdy nie zobaczy. Właściciele psów opisują to w sposób niemal filmowy. Jeden z nich mówił: mój spaniel nagle przestał patrzeć na mnie, jakby coś go hipnotyzowało i w ciągu sekund znalazł się w powietrzu. Inny dodawał, że jego golden retriever wykazywał dziwne zachowania już w samochodzie, jakby czuł, że zbliża się coś przerażającego. To, co zaczyna się jako zwykły spacer, dla wielu kończy się tragedią. A jeszcze bardziej niepokojące jest to, że część właścicieli próbowała rozwiązać zagadkę. Kamery, eksperymenty, testy węchu. I nic nie wyjaśniło fenomenu. Każde kolejne zdarzenie tylko pogłębia tajemnicę. Niektórzy lokalni mieszkańcy zaczęli unikać mostu po zmroku, mówiąc, że miejsce wydziela dziwną aurę, którą czuje każdy pies, ale nie człowiek.
Naukowcy i weterynarze przyjrzeli się sprawie bardziej analitycznie. Najczęściej badanym aspektem była anatomia mostu. Jego kamienne barierki mają nachylenie i kolor, które mogą tworzyć złudzenie przepaści lub wabić zwierzęta. Niektórzy twierdzą, że psy w tym miejscu reagują na optyczne złudzenia albo echo dźwięków doliny, które wywołują instynkt ucieczki. Ale żadna teoria nie tłumaczy całego fenomenu. Dlaczego niektóre psy idą spokojnie, a inne wpadają w szaleńczy impuls? To nadal pozostaje niewyjaśnione. Mieszkańcy okolicy mają swoje własne wyjaśnienia. Niektórzy twierdzą, że to klątwa rodu Overtoun, most wybudowany przez bogatego przemysłowca, którego ród miał mroczne sekrety. Inni mówią o tajemniczych zjawiskach nadprzyrodzonych, niewidzialnych sił, które kuszą psy, jakby próbowały je zabrać w inny wymiar. Nie ma na to żadnych dowodów. A jednocześnie nie ma dowodów, które mogłyby całkowicie wykluczyć nadprzyrodzony wymiar tej historii. Niektórzy badacze twierdzą, że to jeden z najstraszniejszych fenomenów w Europie, bo łączy w sobie tajemnicę, tragedię i element nadprzyrodzony. Most Overtoun nie jest tylko miejscem fizycznym. Dla wielu stał się symbolem niewyjaśnionego lęku. Co naprawdę kryje się za mostem Overtoun? Czy to wina zapachów, złudzeń optycznych, tragicznej konstrukcji, czy może czegoś, czego nie potrafimy jeszcze zrozumieć? Jedno jest pewne. Setki psów nie kłamią, a ich nagłe skoki w przepaść pozostają najbardziej przerażającą zagadką Szkocji. Może nigdy nie poznamy pełnej prawdy, ale pytania i tak pozostają w naszych głowach, a tajemnica wciąż wisi nad mostem jak mgła nad doliną. Jeżeli chcesz, mogę w kolejnym odcinku opowiedzieć o podobnych miejscach na świecie, gdzie zwierzęta zachowują się w sposób niewytłumaczalny. Ale na razie, jeśli odwiedzisz Szkocję, uważaj na psy przy moście Overtoun i zastanów się, czy w świecie, który uważamy za znany i bezpieczny, istnieją miejsca, gdzie nawet najbardziej wierni przyjaciele potrafią zostać wciągnięci w niewyjaśnioną tajemnicę? Most Overtoun pozostaje jednym z najbardziej przerażających i niewyjaśnionych miejsc w Szkocji. Setki psów, tajemnicze zdarzenia, mroczne legendy, a odpowiedzi nadal brak. Czy to natura, przypadek, czy coś nadprzyrodzonego? Tajemnica wisi w powietrzu i czeka, aż ktoś odważy się ją zgłębić. Jeśli podobał Ci się ten materiał i chcesz odkrywać kolejne niewyjaśnione zagadki historii, tajemnicze miejsca i mroczne sekrety, subskrybuj kanał Niepojęte i włącz dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego odcinka. A teraz odważ się spojrzeć jeszcze raz w ciemność i zastanów się, co kryje się tuż poza mostem.